Dzień dobry. Dziś pokazuję, prezentuję nasz nowy produkt, wycinanka. Jednocześnie, mam nadzieję, doskonała dekoracja stołu. Na zaręczyny, na srebrne gody, na złote gody, na jakąkolwiek rocznicę ślubu, albo tak po prostu na romantyczną kolację. Proszę uprzejmie, sklejka, wycinanka i cóż to będzie? A no to będzie serwetnik. Żeby to ładnie wyglądało, to skorzystamy z tego wzoru. Panie go bardzo lubią, bo on do kompletu jest z tym wzorem. Ale dziewczynka nie będzie się dobrze prezentować. A dlaczego? Zaraz pokażę i objaśnię. Bierzemy serwetkę. Składamy ją tak. Po prostu. Prosto w trójkąt. I delikatnie układamy. Bierzemy następną serwetkę. Tak. I delikatnie układamy. Bierzemy następną serwetkę. Tak. I tak. No i tak dalej. I tak dalej. Jest to no, żmudna robota, bo to ładnie trzeba tu wszystko poukładać, powkładać. I pogoda w tym roku i w maju i czerwcu bardzo, bardzo deszczowa, ale ponoć ma być już w lipcu, ma być słońce, a w styczniu ma już być śnieg. O, i tak sobie, proszę panią, delikatnie układamy, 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 układamy i kolejna serwetusia, i kolejna serwetusia, i kolejną układamy, i kolejną dodajemy, i dalej, i dalej, i dalej, i kolejna, i kolejna, i kolejna, i kolejna. O, to, to mi spadło, to mi spadło. No i, no i, i kolejna taka, i kolejna. O. No i jak się podoba? Trochę żmudna robota, trochę długo układania, ale tada! Myślę, że to się będzie pięknie prezentowało na, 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 na okazyjnym stole. No to co?
Mamy jeszcze pomysły na inne takie serwetniko-wycinanki. Jak panie mają jakieś pomysły, to poproszę pode-, podesłać komentarz, poproszę podesłać link, poproszę podesłać pomysł. Na co? No wszystko to znajdziecie u nas na serwetki kreska cudaniewidy kropka p l. Do zobaczenia.